Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim drugim filmie, z tej strony Cermx, a dzisiaj zajmiemy się reflinkami do LoL'a. Wiele osób po prostu wie, że jak w wielu grach można dostać sobie za reflinki dodatkowe punkty zasługi, jak ma ktoś polską wersję IP lub Riot Points, no nie. Więc tak. Mało kto wie, gdzie po prostu dodać, gdzie znaleźć miejsce, w którym możecie zobaczyć ten wasz reflink. Ponieważ on się znajduje w bardzo niewidocznym miejscu. Wiele osób sobie szuka, szuka, szuka. Nigdzie tego nie może znaleźć i po prostu rezygnuje z tego, no nie? A mogłaby zdobyć sobie na tym bardzo dużo punktów zasługi albo Riot Pointsów. Zjeżdżamy, żeby go znaleźć, musimy zjechać sobie na sam dół strony. I tutaj mamy coś takiego jak zaproś znajomego. Widzicie, to jest bardzo drobnym drukiem, więc no nie jest widoczne. Jakby ktoś o tako. Ja za pierwszym razem też jak sobie szybko jechałem, czytałem, czytałem, nawet na to nie zwróciłem uwagi. No ale klikamy sobie w tą zakładkę zaproś znajomego. I tak, zacznijmy sobie od reflinku. Jeżeli ktoś zarejestruje nam się przez ten reflink, po prostu go sobie wrzuci tutaj, no nie. Wrzuci go sobie tam, no nie, dodatkowe zakładki. Pojawia mu się coś takiego, no nie. Zarejestruje się normalnie. To wy za to dostaniecie tak. Teraz właśnie jakaś reklama. Przejdźmy do nagród. Jeżeli wbije ta osoba, która się zarejestrowała, wbije piąty poziom, dostaniecie od razu, po prostu właśnie, teraz wam pokażę. Klikamy wykorzystaj, no nie. Miałem jedną osobę, która wbiła poziom piąty i miałem 250 za jedną osobę, teraz mam już dwóch wszystkich znajomych na poziomie piątym, zatem mam już zdobytych 500, no nie, łącznie dostałem, więc nawet nie jestem darmowe praktycznie 500. A możecie sobie piąte poziomy robić sami, to wbijecie sobie w dzień, no nie, bo tam chyba na trzecim poziomie dostaniecie RP, kupujecie sobie IP boosta i szybko wbijacie, no nie, to wam zajmie nawet pół dnia, wam to nie zajmie wbicie poziomu piątego. No i tak, kiedy osiągnie ktoś poziom 10, to tutaj mamy wszystko napisane. Jeden znajomy 500 punktów zasługi i odznaka dla forum. Dwóch znajomych 500 PZ, Trzech znajomych 500 PZ, czterech dalej 500, piątych 500 i strona run dodatkowa, no nie, bo wiecie, normalnie, żeby kupić to albo chyba 640 RP, chyba, nie jestem pewien, albo 5, coś, no mniejsza o to, albo 6300 punktów zasługi, więc tutaj macie 500, no nie, i strony na runy, to jest dla was dosyć korzystne. Tutaj macie 10 znajomych i to jest 975 Riot Pointsów, to już jest no na dobrego, na jakiegoś fajnego skina, już wam wystarczy. 25 znajomych to już macie skórki, szary Warwick, bohater Warwick i odznaka na forum. No nie macie gdzie do Warwicka. I teraz 2000 PZ i średniowieczny Twitch za 50 znajomych, za 75 znajomych macie tutaj 4000 Riot Pointsów, no nie? I za 100 znajomych, no macie aż 10 000 RP i odznaka mistrza na forum, co nie? Wiecie, jak korzystacie dużo z forum, to nawet fajnie wygląda taka odznaka, no nie? No i 150 znajomych to macie 5000 RP za każdych 50 zaproszonych znajomych po setce, no nie? No i tak, tutaj jeszcze, bo jak to działa, no nie? Musimy się podzielić kodem lub prośbą, lub poprosić znajomego, by wpisali twoje imię przywoływacza lub e-mail przy rejestracji, no nie? Trzymamy 250 punktów zasługi, ilekroć znajomy osiągnie poziom 5 oraz inne nagrody, kiedy osiągnie poziom 10, no nie? No i obserwuj postępowania swoich znajomych i otrzymasz coraz lepszego. Tu możecie obserwować. Tutaj jeżeli zaprosicie ich przez e-mail, no nie, ja nikogo nie zapraszam, a tu udane zaproszenia, no nie. Ja mam tylko dwa na poziomie 5, tu mam na czwartym. Ale jak widzicie, te dwa były dawno. Nie wiem, któraś pewnie jest moje z tych jakichś... Może nawet dwa sobie zrobiłem tam pół dnia, mimo że to zajęło. Nie wiem, jakby wiecie, jak ktoś by chciał, no nie, to by mógł sobie 10 kont spokojnie doprowadzić do 10 poziomu w, no nie wiem, miesiąc. Miesiąc, jest, co ja gadam. 2 tygodnie. Góra by mu to zajęło. Znaczy na boostach, no nie? No dobra, to było na tyle. Ja się z wami żegnam i zapraszam do lajkowania i subskrybowania i obejrzenia mojego pierwszego filmu. Tam również macie sposób, jak możecie zarobić Riot Points.